Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dziś chciałabym, żebyśmy sobie pomówili o Świadku oskarżenia Agaty Christie. To jest książka, którą wyszperałam, wylosowałam sobie w ramach tych moich 12 z projektu Słoik. Nie idzie mi tak źle, bo znalazłam w Świadku oskarżenia paragon, żeby nie być gołosłowną. Mam paragon. I słuchajcie, kupiłam tę książkę 9 lipca 2021 roku, zresztą w antykwariacie z drugiej ręki. Dawajmy drugie życie książkom, podarowujmy innym, jeżeli nam się nie podobają, sprzedawajmy do antykwariatów, na Vinted, jak kto lubi, jak mu wygodniej. Tak sobie myślę, że jeżeli wiecie, że jakaś książka z Wami nie kliknęła i Wam się nie podoba, to może nie kiśmy jej na półce, tylko dawajmy jej drugie życie, żeby jakby zachwycała innych. No więc Świadek oskarżenia zaledwie 4 lata czekał na swoją kolej. I o pierwszym tytułowym opowiadaniu z tego zbioru, czyli o Świadku oskarżenia, opowiadałam Wam już w osobnym filmie, gdzie porównuję książkę z filmem z lat 50. z Marleną Dietrich, a teraz opowiem Wam o całym zbiorku. Oczywiście co nieco o Agacie Christie, o jej życiu i twórczości jest mi wiadomo. Między innymi to, że była osobą bardzo religijną, w związku z czym no, lata 20., więc przeogromnie przeżyła zdradę męża i rozwód. Była to dla niej ponoć duża trauma i duży, no, taki afront społeczny, nazwijmy to w ten sposób. Ale była osobą religijną i była osobą taką autentycznie wierzącą i wypowiadającą się też przeciwko karze śmierci. W związku z tym bardzo, bardzo mnie ten zbiorek zdziwił. Nie przyglądałam się wcześniej przed lekturą, co ja dokładnie tutaj widzę na tej okładce. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Jak zaczęłam się w ten zbiór opowiadań wczytywać i zaczęłam rozumieć, co jest tutaj wspólnym kluczem dla tych opowiadań, to zaczęłam się trochę dziwić. Bo kolejną rzeczą, którą mi było wiadomo o Agacie Christie, o jej życiu i twórczości, było to, że miała niejaki romans z klubem detektywów, czyli z taką grupą zrzeszającą pisarzy kryminałów. Bardzo zresztą elitarną grupą, bo nie można tam było się tak po prostu zapisać, tylko trzeba było zostać przyjętym. I o ile mnie pamięć nie myli, to tych członków była stała liczba i przyjmowali nowego dopiero w momencie, jak poprzez, że tak powiem, selekcję naturalną, czasową selekcję naturalną poprzedni członek no, rozstał się z naszym światem. W związku z tym no, naprawdę elitarna grupa i Agatę Christie do tej grupy przyjęto, a potem ją z tej grupy z hukiem wykopsali za to, że nie przestrzegała zasad, których to klub detektywów musiał przestrzegać. Między innymi tam, żeby nie stosować nieistniejących trucizn, żeby nie wprowadzać narratora mordercy. No i tam było ileś tam tych punktów, żeby tam mordercą nie był Chińczyk i tak dalej. I jednym z tych punktów było to, żeby nie stosować elementów nadprzyrodzonych. I ja w teorii wiedziałam, że Agatha Christie takie elementy nadprzyrodzone w swojej twórczości stosowała, ale ja sama nigdy dotąd na nie nie natrafiłam. I jakież było moje zdziwienie, słuchajcie, kiedy się przekonałam, że cały ten zbiór jest właśnie takim zbiorem kryminalno-ezoteryczno, właśnie nadprzyrodzonym. Ale czy to źle? Powiem Wam, że nie, bo generalnie poza kilkoma może słabszymi opowiadaniami, które mniej mi się tam podobały, to uważam, że ten zbiór jest naprawdę świetny. Ogromnie się w niego wciągnęłam. Prawie wszystkie te opowiadania, tak jak mówię, bardzo mi się podobały i uważam je za bardzo dobrze skonstruowane i praktycznie nie mogłam się oderwać. Ale właśnie dziwiło mnie to, że one no, mają tutaj wysunięty na ten pierwszy plan wątek właśnie duchowości, tego, że w jednym ciele mogą być dwie dusze, tego, że to, co związane ze światem ponadzmysłowym, nazwijmy to w ten sposób, może jest po prostu jeszcze nieudowodnione naukowo, ale niekoniecznie jest nieprawdziwe. Bardzo, bardzo mi się ten zbiór podobał. Przeczytam Wam fragment. Zbiór Świadek oskarżenia, przynajmniej w moim wydaniu, przełożyły Grażyna Wojda i Dorota Malinowska. Nie wiem, która z pań przełożyła interesujący mnie fragment, ale zaraz Wam go przeczytam. Fragment znajduje się na stronie Na stronie 86 i dotyczy opowiadania Czerwony sygnał. I opowiadanie jakby mówi o tym, że w pociągu spotyka się trzech mężczyzn, prawnik, lekarz i duchowny, i zaczynają rozmawiać o pewnej sprawie kryminalnej, a ich rozmowie przysłuchuje się czy milcząco czwarty mężczyzna. No i jeden z tych bohaterów mówi tutaj tak. Owszem, Campbell Clark podniósł na niego wzrok. Wychylił się do przodu i postukał go lekko po klatce piersiowej. Czy pan jest całkiem pewny, spytał poważnie, że tę budowlę okupuje tylko jeden lokator? Bo w gruncie rzeczy tym właśnie ona jest, atrakcyjną rezydencją, którą można wynająć na 7, 21, 41, 71 czy ileś tam lat. W końcu lokator stopniowo wynosi swoje rzeczy, a potem całkiem się z niej wyprowadza. Budowla zaś rozpada się i zostaje po niej tylko krupa gruzów. Człowiek jest właścicielem tego domu, to oczywiste, ale przecież uświadamia sobie obecność innych, służących, którzy poruszają się tak cicho, że ich nie słyszy, widzi tylko efekty ich pracy, pracy, z której wykonania nie zdaje sobie sprawy. Lub przyjaciół, nastroje, które go opanowują i czynią z niego na jakiś czas tak zwaną inną osobę. Człowiek jest istotnie panem tego zamku, ale czy może być zupełnie pewien, że nie mieszka w nim również jakiś ohydny zbir? Drogi panie Clark, wycedził prawnik, to, co pan mówi, napawa mnie niepokojem. Czy mój umysł był rzeczywiście polem bitwy, na którym ścierają się sprzeczne osobowości? Czy to ostatnie odkrycie nauki? Teraz z kolei doktor wzruszył ramionami. Jest nim pańskie ciało, stwierdził oschle. A skoro tak, to dlaczego nie może być również pański umysł? I właśnie o tym jest większość tych opowiadań, że być może są na niebie i ziemi rzeczy, o którym nie śniło się filozofom, cytując innego angielskiego klasyka. Czerwony sygnał jest chyba moim ulubionym opowiadaniem z tego zbioru, ale są i inne. Świadek oskarżenia, powiem Wam, no generalnie jest jednym ze słabszych opowiadań z tego zbioru. Czerwony sygnał jest świetnym opowiadaniem. Cyganka mi się podobała, lampa mi się podobała, radio było Było miłe w lekturze, tak, wciągające, ale ta końcówka dosyć przewidywalna. Tajemnica Błękitnej Wazy była dość przewrotna. Dziwny przypadek Sir Artura Carmichaela też mi się podobał. Tak, więc naprawdę wciągnęłam się w te opowiadania i był w ich przypadku dla mojej osoby taki efekt wow. Powiedzmy, że medium, że rozmowy o duchach, rozmowy o kondycji psychiki ludzkiej tutaj tak no nie do końca mi, może rozmowy o kondycji psychiki ludzkiej to tak, to pasowały mi do Agaty Christie, ale już czynienie na przykład z medium głównej bohaterki opowiadania, czy krążenie właśnie wokół modnych przecież w tamtych czasach seansów spirytystycznych, to już mi tak do królowej kryminału pasowały trochę mniej. Niemniej to jednak jest Agatha Christie, więc doskonałe fabuły, doskonały warsztat, świetnie, świetnie się to czyta i większość tych tekstów jest naprawdę bardzo wciągająca. A niektóre są dosyć przewrotne, jak właśnie opowiadanie o mężczyźnie, który zakochuje się w kobiecie, ale wie, że ta kobieta jest żoną jego przyjaciela, a potem na dodatek dowiaduje się, że ona chyba nie do końca jest właśnie zdrowa psychicznie. Czy opowiadanie o kobiecie 80-paroletniej, której siostrzeniec podarowuje radio i ona przez to radio zaczyna odbierać głos swojego zmarłego męża, który jej mówi, że no niebawem się po nią pojawi. Czy właśnie to opowiadanie dziejące się w pociągu i mówiące wprost o rozdwojeniu jaźni, o tym, że może w nas mieszkać więcej niż jedna osobowość. Zresztą bohaterowie tego opowiadania poniekąd powracają też w jednym z ostatnich opowiadań właśnie dotyczącym medium, która ma odbyć swój ostatni seans. Chociaż tutaj akurat myślałam, że potencjał tego opowiadania zostanie wykorzystany w trochę inny sposób. Moim zdaniem ciekawszy byłby to pomysł, ale tutaj poszło to opowiadanie w innym kierunku niż myślałam i byłam trochę rozczarowana.
Niemniej, jeżeli chcecie poznać trochę inną Agatę Christie niż ta kryminalna Agatha Christie, taką Agatę Christie bardziej w stronę fantastyki niż kryminału, to bardzo, bardzo Wam ten zbiór opowiadań polecam, bo ja byłam nim naprawdę zachwycona, zauroczona i było to dla mnie coś nowego w wydaniu Agaty Christie. A zanim się z Wami pożegnam, to jeszcze mam taką ostatnią refleksję, poniekąd zabawną, poniekąd trochę smutną, że dziś to strasznie trudno pisze się kryminały, bo wiecie, bo DNA, kamera przy każdej ulicy, grupy krwi, odciski palców, ślady różnego rodzaju, które można przebadać pod mikroskopem. A kiedyś podstawiało się pod kogoś brata, bliźniaka się zamienili, po prostu jeden drugiego zamordował i dobra jest. Bo te kryminały Agaty Christie to są naprawdę takie przyjemne ramotki, gdzie właśnie liczyła się dedukcja, ale gdzie zagadkę kryminalną można było zbudować bez techniki, bez DNA, bez martwienia się właśnie o takie ślady na miejscu zbrodni, które tam ktoś odkryje pod luminolem. Myślę, że kiedyś fabuły kryminalne, chociaż nie przeczę, że fabuły kryminalne Agaty Christie są w dużej mierze fenomenalne i że ona miała doskonałe pomysły i nieraz to są historie naprawdę bardzo, bardzo zaskakujące, to w dzisiejszym świecie niektóre z tych pomysłów już by nie przeszły we współczesnych kryminałach, no wiadomo. A nawet pisać retrokryminały chyba w ten sposób nie byłoby już tak łatwo, bo na przykład w morderstwie w Boże Narodzenie mamy właśnie podstawienie pewnej osoby za inną osobę i cała rodzina tej dziewczyny się nabiera, tak, bo nigdy jej na oczy nie widzieli i nie kapują się po prostu, że ich siostrzenica czy tam bratanica to dziewczyna, która się zjawiła na progu domu, to zupełnie nie jest ona. W dzisiejszych czasach wydaje mi się, że byłoby to kompletnie niemożliwe. I to jest właśnie takie cudowne, że świat był kiedyś inny i te kryminały pisało się zupełnie inaczej i że to, co dziś zupełnie by już nie przeszło, tak, to kiedyś tak cudownie Świat był prostszy. O. Dobrze. Koniec końców z całego serca polecam Wam kolejne moje doświadczenie słoikowe, czyli Świadka oskarżenia, bo generalnie naprawdę jestem tą książką zauroczona. Bardzo, bardzo mi się podobała. Przypominam o komentarzach, przypominam o subskrybowaniu. Bardzo, bardzo czekam w momencie, jak to nagrywam. Jest Was tutaj 359, za co serdecznie Wam wszystkim dziękuję i przeogromnie jestem wdzięczna i bardzo mnie to cieszy. Ale tak, no, któż z nas nie stawia sobie wyzwań, więc no, zmierzam do tych 400 osób, więc proszę serdecznie, jeżeli ktoś z Was mnie ogląda, jeszcze nie subskrybuje, to może zechciałby to zrobić. Sekcja komentarzy jest Wasza. Powiedzcie, czy czytacie Agatę Christie, czy lubicie Agatę Christie, czy może dla Was to już właśnie taka nieczytelna ramotka. A ja tymczasem bardzo dziękuję, że byliście ze mną i do następnego razu. Cześć!